Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. W dzisiejszym filmie chciałbym pomówić o wzrostach na rynku kryptowalut, o obecnej sytuacji na rynku kryptowalut. Myślę, że ten film zainteresuje wiele osób. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 221 miliardów dolarów, a cena bitcoina to 7402 dolary. Jest on w tej chwili na blisko 5% plusie w ciągu ostatnich 24 godzin. W komentarzach pod ostatnimi filmami oraz na Facebooku wiele osób prosiło mnie o mój komentarz dotyczący obecnej sytuacji na rynku, dlatego postanowiłem stworzyć dla Was taki film. W tym filmie postaram się omówić obecną sytuację na rynku, a przynajmniej powiem Wam, jak ja ją widzę i jakie kroki podejmuję. Ewidentnie mamy w tej chwili szał na rynku. Bitcoin osiągający poziom 7000 dolarów przyciągnął do rynku nowych inwestorów. Możliwe, że też przyciągnął tych starych, którzy odeszli podczas bessy, odeszli po spadkach. Na moim kanale YouTube mam coraz więcej subskrypcji. Dla przykładu mogę Wam powiedzieć, że jeszcze w lutym mój kanał przez cały miesiąc odnotował minus 40 subskrypcji. Marzec także był na minus. Mogę Wam powiedzieć, że w tej chwili po tych wzrostach cen bitcoina odnotowuję mniej więcej plus 40 subskrypcji dziennie. Także w tej chwili bardzo dużo ludzi dochodzi do rynku kryptowalut. Wiele osób także wysyła do mnie zapytania, jak zacząć, od czego rozpocząć, czym się na początku zainteresować. Także ewidentnie wzrosty ceny bitcoina przyciągają do rynku nowych ludzi. Volume transakcyjne także bije rekordy. Gdy wejdziemy sobie na CoinCheckup, to możemy zaobserwować, że dla przykładu podczas końcówki hossy na koniec 2017 roku volume transakcyjne wynosiło mniej więcej 39 miliardów. Następnie spadało, cały czas spadało, no i od jakiegoś czasu rośnie. W tej chwili bije rekordy, w tej chwili mniej więcej, tak jak powiedziałem, wynosi ono 76 miliardów, czyli prawie dwa razy więcej niż podczas hossy w 2017 roku. Ewidentnie wiele osób w tej chwili panikuje, kupują, sprzedają, kupili i się zastanawiają, czy nie czasem nie kupili tego na FOMO, sprzedali kryptowaluty, by odkupić taniej, zastanawiają się teraz, czy będzie taniej. Moim zdaniem takie skakanie z projektu na projekt, kupowanie, sprzedawanie, panikowanie, próba przewidywania rynku jest bez sensu. Dlatego moim zdaniem jest to oczywiście tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie.
Najlepszym rozwiązaniem jest budowa portfolia długoterminowego, portfolia na long term, bez kombinowania i oczywiście uśredniając cenę, czyli kupując kryptowaluty mniejszymi partiami. A gdy jest okazja, i tylko i wyłącznie gdy jest okazja, to możemy grać pod wydarzenia osobnym kapitałem, akumulując na przykład stablecoiny. Ja sam także od dłuższego czasu opracowuję sobie trzecią niezależną strategię gry pod zbliżającą się hossę, by wykorzystać tą niewiedzę ulicy i pewne powtarzające się zachowania osób wchodzących na rynek. Moim zdaniem do hossy także trzeba mieć jakieś swoje przemyślenia w głowie i obraną strategię, by wiedzieć, czy wychodzić, kiedy wychodzić, na jakich poziomach wychodzić, żeby też nie dać się złapać na to FOMO. W hossie myślenie także bardzo się zmienia, nawet inwestorom długoterminowym, i wzrosty na poziomie 30% są dla wielu za małe. Ludziom po prostu zaczyna odbijać, no i FOMO oraz chciwość robi swoje. W tej chwili wzrost bitcoina do poziomu 7000 nagle spowodował wzrost subskrypcji na moim kanale, wzrost wyświetleń na moim kanale. Nagle 2 dni temu dostałem e-maila od pewnej osoby, która oferowała mi swoje ciężko zarobione pieniądze, bylebym tylko nimi obracał. Także takich maili ja dostawałem bardzo dużo w 2017 roku, kiedy to ludzie wciskali mi swoje pieniądze, bylebym tylko nimi obracał. To pokazuje, jak wielkie jest FOMO. Ja oczywiście nigdy takiej oferty nie przyjąłem i nie przyjmę. Tak jak napisałem na Facebooku, ja mam wystarczająco stresu na głowie i nie chciałbym obracać cudzymi pieniędzmi, ale to pokazuje, jak bardzo to FOMO działa na ludzi. Ludzie są w stanie oddać swoje ciężko zarobione pieniądze komuś obcemu z internetu, komuś, kogo tak naprawdę nigdy nie widzieli na oczy. Co ciekawe, rynek w tej chwili także nie reaguje na złe newsy, także złe newsy nie wywołują już więcej paniki. Problemy Tethera, utrata 850 milionów dolarów, praktycznie brak reakcji rynku. Hack największej giełdy kryptowalutowej, giełdy Binance, oraz wstrzymanie wpłat i wypłat na tej giełdzie, praktycznie brak reakcji rynku. Problemy Bitfinexa z wypłatą części środków użytkowników, środków o wartości 430 milionów dolarów, brak reakcji rynku. Amerykański kongresmen proponuje zdelegalizować kryptowaluty w całych Stanach Zjednoczonych. Brak reakcji rynku. Podobnie rynek reagował na złe informacje podczas hossy. A teraz wyobraźcie sobie, co by było, jak zareagowałby rynek jeszcze powiedzmy 4-5 miesięcy temu na takie wieści. Moim zdaniem rynek by szorował po dnie po takich informacjach. A swoją drogą, jak już mówimy o Tetherze, to obecnie sytuacja Tethera wygląda troszeczkę lepiej. Bitfinex zebrał swoim IEO projektu Leo, w sumie to nawet nie jest projekt tokenu Leo, 1 miliard dolarów, czyli tyle, ile planowali, i mają oni pieniądze na pokrycie tej dziury, którą mieli z powodu straty 850 milionów dolarów, no i przywrócili dzięki temu płynność. Swoją drogą, podczas nagrywania tego filmu cena bitcoina dobiła do 7728 dolarów. Prawdopodobnie ten wzrost jest spowodowany paroma czynnikami, o których za chwileczkę Wam powiem, ale do czego zmierzam? Gdy wejdziemy sobie na CoinMarketCapie w zakładkę Markets, to możemy zaobserwować, że w tej chwili na Bitfinexie ta premia, którą mieliśmy, ta wyższa cena w porównaniu z innymi giełdami już zniknęła. Także już nie mamy tutaj wyższej ceny bitcoina. Ewidentnie widać, że ludzie na Bitfinexie wysprzedali swoje tethery do bitcoina, aby z niego uciec. Lub ewentualnie przestali już to robić dzięki tej informacji, że Bitfinex przywrócił sobie płynność. Oczywiście nie zmienia to faktu, że Tether nie jest w 100% oparty o dolara. Jest on pokryty mniej więcej w 74%, do czego przyzna się adwokat USDT, no ale przy takich wzrostach bitcoina kto by się tym przejmował? Przy takim FOMO dla rynku to już jest raczej nieważne. To pokazuje, jak sentyment rynku może bardzo szybko się zmienić. Nadchodzące dni są dla mnie kluczowe. Jutro, czyli we wtorek, Binance otwiera wpłaty i wypłaty środków. Jest to moment, na który czekam, ponieważ może on pokazać nam kierunek rynku na najbliższe dni. W związku z otwarciem, ponownym otwarciem wpłat oraz wypłat na Binance powstały dwie teorie. Jedna zakłada, że otwarcie wpłat i wypłat spowoduje wielki spadek ceny bitcoina, a druga teoria mówi, że będziemy mieli po otwarciu tych wpłat i wypłat ogromne wzrosty. Ta pierwsza teoria mówi o tym, że będziemy mieli spadki, ponieważ część osób, które trzymają na przykład bitcoina na prywatnym portfelu, nie miały szansy zrealizować zysków. Czyli przez to, że te wpłaty i wypłaty są zablokowane, te osoby, które nie trzymały kryptowalut na Binance, nie mogły ich sprzedać na Binance, ponieważ nie mogły ich wpłacić. No i teoretycznie jestem w stanie się z tym zgodzić, ale prawda jest taka, że trzeba zadać sobie tutaj jedno pytanie. Ile osób posiada tylko i wyłącznie konto na Binance? Ponieważ moim zdaniem większość inwestorów kryptowalutowych posiada więcej kont na większej ilości giełd. No jeżeli nie mogą oni sprzedać swoich kryptowalut, na przykład bitcoina na Binance, by zrealizować zyski, by zrealizować te wielkie wzrosty, no to teoretycznie przecież mogą sprzedać go na innej giełdzie, więc zablokowane są tylko i wyłącznie osoby, które miały konto tylko i wyłącznie na Binance. Ta druga teoria, mówiąca o wzrostach, poparta jest tym, że do rynku jeszcze nie zdążyły wejść osoby początkujące, osoby, które chcą kupić kryptowaluty po raz pierwszy oraz osoby, które chcą kupić kryptowaluty za pomocą pieniądza fiducjarnego, za pomocą fiat, bo tak naprawdę wzrosty mieliśmy podczas weekendu, a podczas weekendu banki nie działają, a więc te przelewy nie mogły zostać zrealizowane. Zostaną one zrealizowane dopiero jutro. Czyli dla przykładu, jeżeli ktoś chciał, powiedzmy, zakupić bitcoina po raz pierwszy poprzez Coinbase'a za pomocą gotówki, no to musiał on otworzyć konto na Coinbase'ie, musiał przejść przez weryfikację, musiał przesłać na Coinbase'a pieniądze i one dopiero zostaną zaksięgowane jutro, więc jutro te osoby będą dopiero w stanie kupić bitcoina po raz pierwszy oraz te osoby, które chciały kupować za pomocą gotówki i w teorii możemy mieć drugą falę wzrostów. Dodatkowo za wzrostami przemawiają newsy. Przecież w tej chwili odbywa się konsensus 2019. Kolejny wielki news. Microsoft buduje zdecentralizowaną infrastrukturę w oparciu o bitcoina. Na koniec przed chwilą pojawiła się plotka mówiąca o tym, że eBay ma zacząć akceptować kryptowaluty. Kolejnym czynnikiem, który warto jest przeanalizować, jest rosnąca dominacja bitcoina. Dominacja bitcoina cały czas rośnie, dobija ona do poziomu 60% i tak naprawdę nie wiemy, na jakim poziomie się ona zatrzyma. Przez rosnącą dominację bitcoina altcoiny, które także rosną w dolarach, spadają w satoshi. Gdy sprawdzimy sobie ceny w satoshi, to możemy zobaczyć, że większość altcoinów cały czas spada. Warto zauważyć, że dominacja bitcoina jeszcze przed wzrostami, powiedzmy w 2017 roku, była na poziomie przekraczającym 80%, także ten wzrost dominacji może jeszcze cały czas się zwiększać. Dla przykładu taki Fidelity, który ma umożliwić trading, handel kryptowalutami w ciągu następnych paru tygodni, będzie zwiększał jeszcze tą przewagę. Przecież jeżeli instytucje finansowe będą kupowały za pomocą Fidelity, no to będą one miały tylko i wyłącznie możliwość kupowania bitcoina. Moim zdaniem ogólnie instytucje finansowe, jeżeli będą wchodziły w rynek kryptowalut, to będą przynajmniej zaczynały od bitcoina, jeżeli nie będą inwestowały tylko i wyłącznie w bitcoina. Ogromne pieniądze instytucji finansowych będą zwiększały tą przewagę, zwiększały dominację bitcoina jeszcze bardziej i tak naprawdę poziom 80% jest jak najbardziej realny. Oczywiście ja nie mówię, że dominacja bitcoina osiągnie poziom 80%, Jest ona realna. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeżeli mamy w tej chwili hossę lub jeżeli ta hossa nadchodzi, jeżeli ta hossa jest za rogiem, to w teorii możemy mieć taką hossę, w której wszystkie projekty rosną w dolarach, ale altcoiny jednocześnie spadają w satoshi. I tutaj osoby, które grają do satoshi, powinny zwrócić na to uwagę. Ja cały czas czekam na rozwój sytuacji, zwłaszcza w tym tygodniu, i gdy tylko zobaczę okazję do gry pod wydarzenia, to będę wchodził w altcoiny, no i oczywiście film o tym, jakie projekty wybrałem, na pewno się pojawi. Jednocześnie oczywiście cieszę się patrząc, jak rośnie moje long-term portfolio. Bardzo odpowiada mi ta strategia posiadania niezależnego long-term portfolio, którego nie ruszam, i osobnego portfolio do gry pod wydarzenia, akumulując dolary, a dokładnie stablecoiny. Moim zdaniem ta strategia daje o wiele mniej stresu. Inaczej mówiąc, jestem w tej chwili ostrożnym optymistą, który czeka na rozwój wydarzeń. Jeżeli spadniemy i będzie odreagowanie, będzie to moim zdaniem dobry czas na wejście w projekty pod wydarzenia, przy oczywiście mniejszym ryzyku, bo już po odreagowaniu. Jednocześnie będzie to dobry czas na dokupienie krypto dla osób budujących dalej long-term portfolio. Natomiast jeżeli rynek pójdzie wyżej, jeżeli rynek urośnie, no to oczywiście moje long-term portfolio urośnie, co mnie zadowoli. Jednocześnie będę analizował wtedy rynek, czy to już jest stuprocentowa hossa, szukając projektów do gry pod wydarzenia. Bo jeżeli to będzie hossa, to i tak przecież wszystko będzie rosnąć, przynajmniej w dolarach, bo niekoniecznie w satoshi, tak jak Wam powiedziałem. A te projekty, które mają ciekawe, kluczowe wydarzenia lub są silne marketingowo, będą rosnąć bardziej. Także optymistycznie teraz czekam na rozwój sytuacji, bo prawdę mówiąc jesteśmy pomiędzy. Bitcoin urósł i teraz nie wiadomo, czy będzie odreagowanie, czy mamy hossę i będzie szedł on wyżej. Jednocześnie sytuacja Binance'a i Tethera gdzieś tam w tle nie pomaga. Mam nadzieję, że wszystko jutro się wyjaśni. Na koniec tego filmu taka ciekawostka dla Was ku pokrzepieniu serc. Swoją drogą Bitcoin osiągnął już poziom 7800 dolarów podczas gdy nagrywam ten film, ale do czego zmierzam? Kiedy to Bitcoin osiągnął poziom 7000 dolarów przy poprzedniej hossie, dokładnie to był listopad 2017, tak naprawdę potrzebowaliśmy tylko 5 tygodni na to, by dojść do poziomu 20 tysięcy dolarów. Także Bitcoinowi zajęło 5 tygodni, by dojść z poziomu 7000 na 20 tysięcy dolarów. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i najważniejsze, napiszcie mi w komentarzu, co Wy myślicie o moich przemyśleniach i jakie są Wasze przemyślenia. Najważniejsze, by uczyć się od siebie. No i tak jak powiedziałem, jeszcze raz, to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie. Cześć.